Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku w Wing Tsun w metaforach. Cytat na dziś. Jeśli masz litość, nie walcz. Jeśli walczysz, nie miej litości. Jest to sentencja, którą bardzo często uczniowie Wing Tsun słyszą na zajęciach. Jest to sentencja, która mówi o tym, że faktycznie jeżeli podejmujesz walkę, to musisz mieć pełną świadomość jej konsekwencji. Tego, że musisz to zrobić tylko w sytuacji, kiedy nie masz innego wyjścia. Jeżeli znajdziesz jakiekolwiek inne rozwiązanie, dzięki któremu unikniesz walki, to skorzystaj z niego. Bo musicie pamiętać, że jeżeli zaciskamy pięść i chcemy z komuś zrobić krzywdę fizyczną, czy jesteśmy zmuszeni do tego, żeby mu zrobić krzywdę fizyczną, to znaczy, że wszystkie inne wartości ludzkie już upadły. Trochę jakbyśmy schodzili do poziomu zwierząt, czyli musimy argumentem siły odeprzeć argument siły. Jest to bardzo radykalna sentencja, czy jakby ta taktyka jest bardzo radykalna, ale jeżeli ktoś chce skrzywdzić nas lub naszych bliskich, a my nie mamy innego wyjścia, jak tylko stanąć w ich obronie, to niestety musimy się posunąć do takiego radykalizmu. Ale również, moi drodzy, możemy na to popatrzeć trochę inaczej, <clears throat> ponieważ całe życie nasze to jest walka. Słysząc budzik, walczymy o to, czy z tym, żeby nie przesunąć drzemki o dziesięć minut, może o kolejne dziesięć minut. Jeżeli rano wstajemy, to z góry już planujemy sobie dzień, jak on będzie wyglądać. A później bardzo często tworzymy modyfikacje. No bo przecież po co iść na trening? Może wrócę wcześniej, no dzisiaj się nie czuję rewelacyjnie. Kolejny dzień będzie dla mnie ciężki, więc może przełożę ten trening, no nic się nie stanie. Jakoś tam to będzie. Może się spotkam ze znajomymi, ale nie, no lepiej będzie pójść do domu. A co w domu zrobimy? Pewnie usiądziemy przed komputerem, odpalimy YouTube'a, ewentualnie Netflixa i będziemy, jak to się teraz popularnie mówi, zamulać. Więc to jest walka. To jest walka z naszymi słabościami. I jeżeli faktycznie decydujemy się coś w naszym życiu zmienić, to musimy być w tym radykalni. Musimy nie mieć litości do, w stosunku do tej walki, którą podejmiemy. Bo jeżeli zabieramy się za coś i mówimy, ok, postaram się coś zrobić, myślę, że mi się uda, to w domyśle od razu zakładamy, że istnieje taka szansa, że nam się to może nie udać, albo z jakiegoś powodu przestaniemy e, tą walkę toczyć, no bo przesuniemy to na następny raz. Oczywiście może zdarzyć się tak, że pewne plany są niewykonalne.
Bo, ale możemy to dopiero stwierdzić w momencie, kiedy wykorzystamy wszelkie dostępne ewentualności. Jeżeli tak się dzieje, akceptujemy to i szukamy nowego celu, który chcemy osiągnąć, a nie załamujemy się. Moi drodzy, więc jeżeli coś robicie, to róbcie na sto procent, a nie na pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, trzydzieści czy siedemdziesiąt osiem. Jak walczycie, to na stówę. Ja oczywiście walczę o wasze subskrypcje, o kciuki wasze w górę, o komentarze i o to, żeby te filmy i nasz kanał sięgał w jak najdalsze otchłanie internetów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.